Wodzu wita w czwartym odcinku z gry The Entropy Centre, czyli przypominam serię, gdzie pokazuję, jak dany poziom przejść, aczkolwiek ja sam nie skupiam się na komentowaniu fabuły, ale ono się również pojawia. Dobrze, e, poziom czwarty, aczkolwiek nie do końca, więc na razie to przydałoby się do niego dostać w ogóle. E, widzę, że mamy kostkę, więc znając życie na coś się przyda. To już można ją przy okazji sobie zabrać. Tu jest zamknięte.
Where are we?
We are located in puzzle areas two zero one on level minus four. This is the fastest route to the reactor.
Ok, mamy nowy element, ale chyba... A nie, okej, tego potrzebujemy. Dobra, no to już widzę, gdzie jest. A wcześniej tego nie widziałem, mam nadzieję, że tak sobie po prostu rzucając dokładnie to trafimy. Okej. I mamy platformy odbijające. No i z, im wyżej na to spadniemy, e, tym wyżej nas to wyrzuci. Okej, więc pierwsza zagadka.
New puzzle element introduced. Springboard. Stand on springboard to launch yourself forwards. Happy jumping.
Okej, tylko e, gdzie my takowe mamy? Czy... A nie, okej, tam nie ma żadnej blokady. Po prostu na przycisk.
Ah, is whiplash part of the experience too?
Ouch! Please fill in an injury report at the end of the exercise if you experience any personal injury. Would you like me to request a cold compress from the medical team?
I don't think there's any medical team alive, Astra, but thanks for looking out for me.
Would you also like me to make an appointment with a doctor about your funny-shaped head?
What? My head is fine. So rude. Did you see that?
See what?
I don't think we're alone.
My rearview camera is quite limited. I do, however, have a great view of your chin.
Seriously, someone's here.
Następna prosta, jak na razie zagadka za nami.
This is an Entropy Center staff announcement.
Okej, poziom trzeci.
Please may we remind you to never point your handheld entropy device at yourself, others, and, most importantly, other entropy devices. Thank you.
What happens if you do that?
A, już się przewinął. Okej, zdziwiłem się, że tak szybko.
It can overload both devices, sometimes creating a black hole, and then death.
Dobra. Tutaj i w sumie tylko tam.
Ah.
I poziom czwarty.
Yeet.
Oh, God. What did you just say?
Yeet. Term used for when launching an object at high velocity. Would you like me to remove this word from my vocabulary?
Uh, yes. There, do you see that?
I don't see them. All I see is Chen. So much Chen.
Hey, cut it out. Seriously, look over there. Hello? Is anyone there?
Fun Entropy Center fact.
Dobrze, to odpowiada za windę, to za otworzenie drzwi.
People used to say that the Entropy Center was haunted by ghosts.
That's ridiculous.
I tyle jeśli chodzi o te
Ghosts in space?
Whatever you say.
przyciski, dobra. Raczej te były drzwiami, tak. No, wygląda na to, że dosyć szybko poszło. sześć minut.
No ale na tych pierwszych poziomach to odcinki właśnie takie szybkie będą. No ale z kolei za to, jak już wejdziemy na te ten trzynaste poziomy, no to będą się ciągnęły i ciągnęły. No choć i tak nie aż tak, gdyż no ja już na te zagadki będę przychodził nieprzygotowany, a nie, a nie nad nimi myślał już w trakcie. No ale teraz jest już koniec. Dziękuję za uwagę. Nara.